Dobra, to siema, my jedziemy z kolejnym odcinkiem Universe Monday Night Raw, jak mówiłem dzisiaj. War Raw, jak tam kto woli. Tak, dlaczego ogólnie tutaj sobie tak zrobiłem, że po prostu odcinek ma inny, bardziej taki w stylu ECW starego, a Universe jest takie, ponieważ po prostu jakoś, no, bez tego Create a Story mi jest po prostu, szczerze ja wam powiem, trudno mi robić jakoś takie Universe innym rodzaju. Dobra, jakie my tutaj mamy mecze? Ten sobie przewinąłem, bo tego nawet mi się nie chce szczerze grać. W ogóle nie wiem, czemu Mr. McMahon jeszcze robi na Universe, zaraz go sobie wywalimy. T-Man powinien być, nie Man, kontra RVD Extreme Rules, to sobie simulujemy. Tu jest Daniel Bryan kontra Kevin Nash Extreme Rules, to będzie rewanż z Money in the Bank w sumie. I tu jest Cody Rhodes versus The Guy. No dobra, to sobie zrobimy może te dwa mecze na razie. Albo dobra, zróbmy te trzy mecze i później zobaczymy, co będzie dalej. Ponieważ te mecze będą nawet spoko, a później jeszcze sobie ogarniemy rywalizację, zaraz wam pokażę. Albo po tym meczu w sumie jeszcze wyjdę na chwilę i pokażę wam tę rywalizację, które ja sobie zacząłem w Universe. Po prostu, no sorry, jakoś nie widzę. Czekajcie, trochę przyciszę tutaj. Po prostu ja powiem tyle, nie? Że jakoś po prostu, szczerze wam powiem, no nie widzę. Nie widzę ECW bez tych Create a Story. No tak to bez sensu. A tak właśnie Universe to widzę w 100% na moim kanale. Jakoś fajny bardzo tutaj seria. Tutaj na razie mistrzami jest Evolution, czyli Batista oraz Triple H. Znamy ich bardzo dobrze. W ogóle ten Batista stary mi się jakoś bardziej podobał, tego nowego jakoś nie mogę przeżyć. Dobra, znamy ich wejście bardzo dobrze. Nie chce mi się, szczerze wam powiem, oglądać ich wejście, znam ją na pamięć. Oh my NWO, czyli Hollywood Hulk Hogan oraz HBK Shawn Michaels. Tak, bo wiadomo, że tutaj Triple H zdradził Shawna Michaelsa. No i dlatego Shawn Michaels dołączył do NWO, trollolo. Taka moja kreatywna bardzo historia. Dobra, ja już za często grałem w sumie Evolution. I dzisiaj, wiecie co, też zagram Evolution. Ha.
Look at the Hulkster King. He's still got those 24-inch pythons working.
No i tak to wygląda. Ogólnie teraz w WWE ma być to Money in the Bank całe. No i są jakieś tam plotki, że The Shield kontra Club i tak dalej, ale wiadomo każdy, jaki będzie mecz. Bo będzie wiadomo, że meczem będzie Seth Rollins kontra Roman Reigns o pas WWE. No jeszcze, że powiem, że jakoś, no, Niby no Seth Rollins posiadał ten pas i nigdy go nie stracił, ale jakoś uważam, że on go nie zdobędzie po raz drugi, no bo już on wszystkich, prawie, no prawie wszystkich już pokonał z tym pasem i po co mają powtarzać to samo, mi się tak wydaje.
Unable to be contained. I've been in the ring with Hulk Hogan many times, so I can speak to this extensively. If you're set to go toe-to-toe with the Hulkster, you have to attack immediately.
Mi się wydaje, że zrobią coś nowego, ale też mi się wydaje, że nie chcą jak gdyby już trzymać tego Reignsa na pas, bo widzą, jak to wygląda.
If you let Hogan get rolling with his offense and feed off the energy from the crowd, Hulkamania starts to overtake the entire arena.
And don't forget, ladies and gentlemen, we still have what should be a tremendous main event to come.
Nie wiem, jaki WWE ma cel z tym Reignsem. Ja totalnie jakoś nie umiem tego przewidzieć, bo myślałem, że po prostu na Payback po prostu zrobią coś takiego, że Rollins
Oh, yeah. I mean, we could potentially see the most hazardous match in WWE history in our Extreme Rules main event.
dostanie title shota tak jak Money in the Bank trochę, ponieważ straci ten pas, tak powiem,
You know, with Extreme Rules, anything can happen. Big body slam.
przez kontuzję go stracił, ale nigdy go nie przegrał, nie? Więc mi się wydaje, że naprawdę mogą coś bardzo tutaj fajnego zrobić.
Watch it. Oh!
Chociaż sam nie wiem, jak to będzie wyglądało.
He anticipated that move perfectly.
Wow, piękna kontra od Batisty, widzieliśmy. I teraz Batista się szykuje do właśnie tego.
You know, Hogan's arms are known as the largest arms in the world.
A tak w ogóle kto będzie moim zdaniem Mr.
If an opponent doesn't have a plan of attack against Hulkster's 24-inch guns, they're in for a world of hurt.
Money in the Bank? Jakoś mam nadzieję, że tutaj Dean Ambrose zdobędzie ten walizkę i on właśnie będzie jakoś w przyszłości mistrzem WWE, jak tutaj Shawn Michaels pięknie sprzedał akcję.
Uh-oh, what's Batista going to do now?
Ponieważ według mnie idealny będzie Dean Ambrose na mistrza.
Shawn Michaels gets out of that one.
Publiczność go uwielbia, nie dostaje tego co...
Nice move.
Nie dostaje jakiegoś wielkiego pushu, tylko ciągle przegrywa.
Not giving Shawn Michaels a chance to recover. Smart.
I to jest takie głupie według mnie posunięcie ze strony WWE. Ale jak to wie, no wiadomo, jak jest WWE, nie?
Batista going to work now.
Raz wolą tak, raz wolą tak. Więc szczerze mi się wydaje, że tutaj HBK, nie HBK, tylko właśnie
Boy, he was able to reverse and get out of that. And it's Batista with the reversal.
pan Dean Ambrose dostanie push i w końcu będzie mistrzem. I jeszcze są plotki, że Owens może być że może zdobyć Mister, że może być Mister Money in the Bank, jakie kolano dla Hogana i od razu Triple H przypina, przypina Triple H.
He didn't need a GPS to find the mark. Well, when you're a worldwide icon like Hulk Hogan, there are literally cameras everywhere.
1, 2, 3, come on. No way, nawet nie ma szans na to.
But did you know one of Hulk Hogan's loves growing up was music?
Nie ma najmniejszych na to szans, ale co zaś chciał zrobić Shawn Michaels?
That's right. Before he entered professional wrestling, the Hulkster was in a band and known in music circles as one mean bass guitar player.
Shawn Michaels chciał jakoś tam zainterweniować. Uuu, Triple H is the best, bigger guy. I jeszcze uderzenia. To jest Triple H.
And he has to make a tag to his fresh partner.
On jest zdenerwowany na to, że Hogan jest przydupasem.
Oh, back to the head, back to the temple.
Znaczy, kto jest przydupasem kogo? Czy Hogan... Nie no, Hogan chyba był liderem NWO. W tamtych czasach jeszcze.
Oh, Hulk Hogan saw that one coming.
O, myślałem, że ponownie to wyjdzie, ale teraz nie!
Oh, look at this. Not the position you want to be in.
Triple H, znaczy Shawn Michaels. Shawn Michaels to jest HBK, on jest zdenerwowany na Triplaka i miał totalnie swoją...
And he might have to do this by himself.
Miał swoje powody, żeby to zrobić, ale Triple H, no way.
His partner doesn't have much left.
You made a great point earlier, Jerry. It's rare, I know, but I must say, when Triple H's family is brought into a conflict, He becomes a different person.
Dobra, nie wyjdzie. No. Tak w ogóle Shawn Michaels.
He becomes merciless in his attack to the point where he wants to put an end to his aggressor once and for all.
Jakoś tak już publiczność go nie czuję, bo na WrestleMania kiedyś to by...
And unfortunately, a nice counter.
O, kontra na Spinebustera. Kiedyś to na WrestleMania jak był Shawn Michaels, to wiadomo, wszyscy się cieszyli i tak dalej. A teraz jak ja patrzę, jak on wbił na WrestleMania,
The game avoids trouble there.
Yeah, Triple H saw that one coming a mile away.
to praktycznie w ogóle nie słyszałem tego, że ktoś się cieszy, tak? Znaczy słyszałem, ale nie aż tak bardzo jak kiedyś. Przecież to jest legenda, Shawn Michaels, no ludzie. Nie to, że ja się jakoś buntuję na to, że oni tego nie krzyczą, ale no po prostu tak, no kurde, HBK jednak jest zajebisty, no trzeba to przyznać.
Oh, goodness, look at that. Now that's how you hurt an opponent.
No a tutaj ludzie po prostu tak go sobie ignorują. Nie wiem, czy to jest to właśnie, że PG i tak dalej, że są marki, które powiedzą, nie, ja nie ogarniam Shawna Michaelsa, ale no
Shawn Michaels' back has to be screaming in agony right now.
Well, HBK's dealt with this kind of pain before.
kurde, no naprawdę, to jest Shawn Michaels, no.
I know he's in pain, but there's no way he's going to quit.
Ja bym się, znaczy ja rozumiem, że każdy mógł go nie lubić, ale czekajcie chwilę. Dobra, już my wracamy. Musiałem tutaj zrobić krótkie cięcie, że tak powiem, ponieważ do mnie telefon zadzwonił w tym momencie.
One of the turning points in Batista's career was when he decided to break away from Evolution and become his own man.
Shawn Michaels będzie chciał zrobić My God Almighty, niski suplex.
This led to one of the most physically grueling encounters we've ever seen. Batista versus Triple H in what was a classic confrontation of teacher versus student.
O, Batista atak na Immortala. W ogóle czy... Nie wiem jak wy, ale czy wy się zgadzacie z tym, że...
And here comes Batista.
Spinebuster!
Resounding move by Batista.
Że Hulk Hogan był taki immortal? Niby jest nieśmiertelny, no bo zobaczmy, był na WrestleMania pierwszy i tak dalej.
And we're going back between the ropes. I don't know how much more damage he can take.
Walczył na 18.
4.
Mimo wszystko w biznesie był długo, nie? Więc to o czymś też świadczy, ale tutaj...
He was able to reverse that.
And he gets back in and forced back inside.
Co robi, co robi? Batista.
Good Lord, look at the fire in his eyes.
What the hell? What the hell? Co się przed chwilą stało? Jako Batista chciałem zrobić Batista Bomb.
Wow, think of HBK's career, and another great moment that sticks out in my mind is the battle HBK had with John Cena at WrestleMania 23.
Ale i Hulk Hogan ma comebacka. What, co się dzieje, kurde.
In front of more than 80,000 fans, Shawn's great counter.
Oh my god, HBK się szykuje do zrobienia Sweet Chin Music, ale piękna kontra od Batisty. Batista natychmiastowo teraz. Batista natychmiastowo teraz.
He's out of trouble there.
No way. Podcięcie od Shawna Michaelsa. Teraz Shawn Michaels coś tutaj szykuje. No way, no way, no way, no way. No way, man.
Shawn Michaels gets out of that one. Nice move.
I teraz Batista
Shawn sees the opening.
nie ogarnia sprawy i jest zmiana z Hoganem. NWO będzie robiło swoją akcję tag teamową jakąś i jest elbow.
What offense Shawn Michaels is showing at this point.
Wiadomo, ci dwaj mają rywalizację o te pasy tag teamów i o to, że Shawn Michaels z tym... Shawn Michaels miał rywalizację z
Oh, that's devastating.
Not today, too fast.
Batistą. Ja byłem ciekawy, czy coś by się udało, ale teraz miał być... Nie, no Boże, naprawdę, czy ta gra musi być czasami gównem?
A thrilling chapter in Hulk Hogan's career occurred when he returned to WWE in 2002.
Ja chciałem zrobić już finishera, ale nie, bo przecież on musi mieć jakiś głupi kopniaczek na tego.
After his return to the red and yellow of Hulkamania, the Hulkster shocked the world when he defeated Triple H at Backlash for his sixth WWE Championship.
Ja pidole po prostu. I teraz jest dwa łokcie od NWO. Dobra, tutaj zrobimy szybko jakąś akcję.
And now he's back out on the apron.
Tylko że on będzie po niej leżał pewnie, bo już to wiem, bo to jest suplex. No i... A, comeback, już myślałem, że od razu wstał. No way.
Look at those eyes.
Dobra, nie. Nie skontruję tego.
Starting to capitalize here is Shawn Michaels.
Jest ten Body Slam od HBK-a.
And Shawn Michaels comes up a little short. He's back on his feet. But you can see the abuse from this grueling match has definitely taken its toll.
Teraz tylko, żeby się to udało. Jest. Jest kontra na
No, he's in position, ready to strike.
tego elbow drop. Oh my god. Batista się szykuje do zakończenia Shawna Michaelsa tym Batista Bombem, który teraz będzie na HBK-u. HBK nie żyje i jeszcze tutaj uderzenie.
And he goes flying down to the concrete.
No way, Batista przypina.
And will this be it? 1, 2, 3.
Uno, dos, tres.
All good things must come to an end.
Evolution pokonuje NWO.
But I wish that match could have gone on a little longer.
Co za mecz.
Here's some highlights from the matchup.
To kolano właśnie.
We got a couple of highlights here. Let's check them out.
Dobra, tym się... A tutaj była ta właśnie kontra i szkoda, że właśnie tutaj miałem za mało staminy.
Through everything they had at each other in this match.
Bo bym wtedy zrobił po prostu Batista Bomb. No. Evolution wygrywa i pokonuje NWO, pokazują, co to znaczy prawdziwy tag team niepokonany. Tak, bo ja jeszcze ani razu nimi nie przegrałem.
And this one was unforgettable.
Jak patrzyłem, jak nawet ich symulowałem, to ani razu nie przegrali.
These teams gave us
Dobra. Teraz sobie zobaczymy te rywalizacje. Jeszcze miałem wam pokazać. Tu są rywalizacje i ten na Monday Night Raw Cena Cody. Tą rywalizację usuniemy i damy jakąś inną. I ta mi się, szczerze powiem, że podoba. NXT na razie jest tutaj takie. Trzeba będzie też jakąś zrobić niedługo. Tylko że ja na NXT nie mam fajnych osób. No chciałbym kogoś właśnie takiego fajnego zrobić na to NXT. No ale widzicie, jak to wygląda tutaj. Nie no, może coś tam dam jakiś ten. I na SmackDown Shawn Michaels, Cesaro i Christian Booker T. No. Tutaj też jakąś jeszcze damy, zobaczymy, co jeszcze oni potworzą. Dobra, na razie tak to wygląda. A na kalendarz muszę sobie zmienić, żeby na przykład zamiast SummerSlam była jakaś fajniejsza gala. Dobra. Tego szczerze nie wiem, czy tego nie zagramy sobie. Do you want to cash in Stone Cold Money in the Bank briefcase to challenge the winner of tonight WWE Championship? Nie, dzisiaj akurat jeszcze nie chcę Stone Coldem rywalizować jego walizki, którą zdobył na ostatnim Money in the Bank. Jeszcze nie dzisiaj. Zrobimy to sobie na pay-per-view albo na jakiejś innej po prostu gali. Bo jeszcze naprawdę, szczerze wam powiem, że nie chcę. Albo jak Cody straci pas, to może wtedy, bo to będzie akurat fajne.
Właśnie podąża na ring mistrz aktualny Cody Rhodes.
The following contest is scheduled for one fall.
Jeszcze z wkładkami Rollinsa. Tak, bo akurat ściągnąłem sobie tą teksturkę pasa, jak u mnie był Rollins mistrzem.
Making his way to the ring from Marietta, Georgia, weighing 225 pounds, the WWE Champion,
No i zapominam ciągle tego zmienić, ale jakoś szczerze nawet fajnie, fajna ta jest teksturka, bo ona błyszczy lepiej, a niektóre właśnie nie błyszczały.
Here we go.
Więc ta jest bardzo fajna. Bo ten pas WWE aktualny mi się podoba właściwie. W ogóle tak stwierdziłem, że ten strój był wzorowany na stroje asasynów z gry Assassin's Creed, no sami zobaczcie tylko. Dobra, z tego mistrz, niesamowity mistrz, bardzo charyzmatyczny Cody Rhodes. Charyzmę to on ma. Buuu! Buuu! 120 kilo niczego! Buuu! T-Guy! Podąża na ring! Nikt go nie lubi, jak wiemy.
and approaching the ring from Pensacola, Florida, weighing 265 pounds.
Wszyscy buczą, wszyscy buczą. Buuu! Idzie gówno, dobra. Ja sorry, nie lubię po prostu Reignsa. Nie no, przecież ja nawet sobie nie będę żartów robił, przecież ja nawet nie chcę Reignsem grać, ale to jest śmieszne, że Reigns jest pushowany, mnie to tak po prostu rozśmiesza.
In a relatively short period of time, Roman Reigns has already compiled a career's worth of highlights.
Oh, you're right about that, Cole.
Dla Becky to on by mógł być mistrzem nawet jeszcze przez aż do WrestleMania.
Hey, who will ever forget the 2014 Royal Rumble, where Reigns eliminated a whopping 12 superstars?
Dla Becky tak, ale tak na poważnie? Nie. I tak każdy wie, że po prostu Reigns straci swój pas, w Realu oczywiście mówię, że straci swój pas Reigns po prostu przez Money in the Bank, bo przecież trzeba też przyznać, że największy wróg Romana Reignsa to jest Money in the Bank.
He does it again. Clothesline. Reigns gets taken off his feet. Uh-oh. This might be angering Reigns more than hurting him.
I'd imagine, King, you squared off against opponents like Roman Reigns.
Popsuło mu szansę na WrestleMania.
How can somebody win?
Popsuło, od razu przegrał tam z Sheamusem, nie pamiętam na jakiej gali to było.
You know, we talked a lot about Cody Rhodes' tremendous family history in this business and how he developed into a bona fide superstar.
No ale było z Sheamusem, pamiętam, że przegrał
But we have to talk about his time as part of Legacy.
pas WWE. Co jeszcze tam zrobiło?
His bloodline and his ability brought him into the group led by Randy Orton.
No prawie ciągle mu to psuło szansę na bycie tutaj, wow, i moonsault od Cody'ego.
Cody certainly had success during that part of his career.
Pięknie, Cody to jest naprawdę bardzo utalentowany zawodnik.
2,
Na pewno dużo się stara w swojej karierze. No szkoda, że już jak gdyby z WWE odszedł.
3. Oh, and he lands that one right to the head.
No ale no sorry, no jak on tego Stardusta robił, no to ja się nie dziwię, że mu się też to nie podobało.
And it looks like we could be heading back into the ring.
A właśnie Cody Rhodes to według mnie mega fajny gimmick jak na niego.
What a combination. You just don't know what's coming next.
Dużo lepszy na pewno był od Stardusta. Jeszcze pamiętam, jak nawet w 2011 miał ten pas interkontynentalny.
Watch out! That's why it's called high risk, ladies and gentlemen.
To było niesamowite.
When Cody Rhodes was part of Legacy, he certainly showed he had some of his dad's Texas Outlaw in him.
Jak Cody z pasem interkontynentalnym był. Ten spór z Ortonem, ten spór, no w ogóle on był bardzo długo mistrzem interkontynentalnym.
Cody was relentless, and he did anything to win and anything to help the group achieve its goal.
W ogóle jeszcze jak... A, jeszcze pamiętam ten spór z tym, z Reyem, jak właśnie miał jeszcze
He certainly point to Legacy as a time that helped shape the Cody Rhodes that we see today in WWE.
tą maskę taką, że tam niby Rey mu złamał nos i tak dalej. I to też był fajny Cody. W ogóle Cody jako Dashing Cody Rhodes, jak wbijał z tym niby tam na Titantronie był, na Minitronie było lusterko i się niby tam przegląda, też fajne. Więc Cody mimo wszystko w swojej karierze miał fajne gimmicki.
Oh, look at this. Roman Reigns with a reversal.
Właśnie gimmick
Oh, Speed and power is a dangerous combination, Cole.
No miał dużo gimmicków takich. Właśnie też ten gimmick takiego zwykłego Cody'ego. Albo ten gimmick, jak powrócił już po tym, jak gdyby po masce.
Oh!
Więc też gimmick Legacy był fajny. W ogóle Legacy to był genialny team. Więc Cody Rhodes według mnie miał bardzo udaną karierę. Zmieniał gimmicki często w miarę. Nie wiem, czy to na lepsze, czy na gorsze poszło. Ale
I think it's safe to say that one of the most special moments of Cody's career was when he teamed with his brother Goldust and beat the Shield to become WWE Tag Team Champions.
tylko zakończył jako taki gimmick, który był taki słaby według mnie. No Stardust był słaby, dlatego to był taki
I don't think anyone, not even the Rhodes family themselves, ever thought that Cody and Goldust would be in the business at the same time long enough to become a team, let alone tag team champions.
wersja Cody'ego Rhodesa Goldusta. Ja bym to tak nazwał. Więc dlatego moim zdaniem dużo lepszy był Cody Rhodes, ale co się teraz szykuje? Czy będzie jego sygnatur?
That's it.
Jest sygnatur.
He's done.
Nigdy nie pamiętam, jak ten sygnatur się nazywa, więc nawet teraz sprawdzę. Beautiful Disaster 2. Okej, dobra, ale teraz do czego się szykuje Cody? Będzie jego finisher, jest to Cross Rhodes. Też w ogóle Cody też miał fajny właśnie ten moveset. Finishera tego, ten finisher też był bardzo fajny właśnie, który Cody wykonuje.
That's it.
Jest przypięcie, czy to będzie koniec D-Guya? 1, 2, 3.
All good things must come to an end.
Koniec. D-Guy pokonany.
But I wish that match could have gone on a little longer.
Ja gram na legendzie, więc nie sądziłem, że tak szybko mi się uda go pokonać.
And here's some highlights from the matchup.
Ale jednak poszło szybko. Naprawdę nie sądziłem, że tak szybko to pójdzie. Ja sądziłem, że będzie jeszcze dwa kick-outy i tak dalej. Nie, ale szybko poszło.
Let's go to the highlights here.
No to dobrze, widocznie to tak też działa trochę universe, że jak ktoś: Oh my! Cenation chce pas. John Cena wanna be a title champion. No, John Cena chce pas. I tak to wygląda. Może jeszcze jakiś jeden mecz sobie zrobimy. Dobra. To jest Monday Night, tutaj nic nie ma ciekawego. O, to jest ciekawe, możemy jeszcze to sobie zrobić. Tylko ja bym w ogóle to zmienił na. Dobra, takie. Te już mecze chyba widzieliśmy milion razy w ogóle. Więc ja bym sobie zagrał to, tylko ja chcę troszeczkę zmienić tutaj jedną rzecz w Custom Universe. Kalendar i. A, bo ja tutaj dałem na taką starą wersję tego. Dajmy na jakieś coś takiego, gdzie jest taka malutka arena i tak dalej. Że WWE nie ma małych aren oprócz NXT. NXT już jest. Coś takiego mi chodzi, wiecie. Same pay-per-view jakieś, więc nie wiem, czy tutaj znajdę takie coś idealnego na taką właśnie tygodnióweczkę sobie. Dobra, Superstars. Ja chcę Superstars. Ja wiem, że Superstars nie jest fajne. WWE in the Wrestling. Jak będę miał szesnastkę, Jak będę miał 16, to sobie walnę jakąś arenę taką małą. Na razie niech będzie Superstar. Ta arena to w ogóle Superstar, ja tak nie ogarniam tej tygodniówki. Dobra. Dobra, i robimy CM Punk versus Booker T. What? Serio? A nie, myślałem, że na Superstars będą miały być jakieś... Chcieli przynajmniej robić jakieś spory, ale to jest, wiecie, to jest taka po prostu zwykła gala. Bo main event czy... Nie w ogóle... Bo ile WWE ma tych gal? No ma Raw, ma Superstars, to Superstars ja totalnie nie ogarniam, o co w tym chodzi.
The following contest.
Ma main event, no to tam niby jakieś main eventy. Dla mnie też takie... Nie ogarniam, o co w tym chodzi, tak w 100%.
And approaching the ring.
I jeszcze ma SmackDown. I NXT oczywiście. O, co tu się dzieje? Jest, jak będzie jakaś cutscenka, ale Booker T atakuje. Znaczy sędziego chciał zaatakować i to wyszło trochę dziwnie, bo zaatakował pana sędziego. Kim gramy? Ja bym sobie szczerze wam powiem, że Punkiem ja już dużo grałem bardzo, więc ja bym sobie zagrał dzisiaj Bookerem. Tym bardziej, że jeżeli gramy Bookerem, to możemy zagrać trochę nieczysto.
There's the bell, and you can feel that electricity.
Mój Boże, Booker, nie rób tego!
This is what WWE is all about.
Booker, ja wiem, że sędzia tego nie widzi, ale co ty w ogóle chcesz? Co ty masz na celu?
If he keeps this up, this could be over quick.
I uderzenie Punka krzesłem. Sędzia leży, sędzia nie wstanie. Ale CM Punk, CM Punk, CM Punk, come on. Go to ring, my... O nie, nie, CM Punk naprawdę, on się nabra, on się chyba będzie chciał nabrać na to, znaczy będzie chciał się nabrać, to na pewno nie, ale się nabiera i jest Hurricane Rana na szczęście.
And he's heading back inside the ring.
Skontrował tutaj, ale teraz jest Chain Wrestling, powrót do normy.
WWE has seen inspirational stories, but the story of Booker T epitomizes the human spirit.
Dziwne bardzo takie zaczęcie meczu.
Both of Booker's parents passed away by the time he was 14, and he was raised by his older brother.
Wow, Booker T, Swinging Neckbreaker.
After making a mistake that sent Booker, watch it!
Sędzia chce zabrać krzesło, ale Booker T nie, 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 nie ma opcji.
Oh, he stopped at the last second.
O, czy CM Punk uderzy Bookera? Nie, CM Punk ma jakiś inny, ale Booker to wykorzystuje. Jeszcze jeden Swinging Neckbreaker.
He's going to destroy this man. Another neck breaker.
Booker idealny heel po prostu tutaj. Nie, akurat mecz, jak na main event, taki fajny. Nawet teraz Booker, piękna strategia, przeskok nad Punkiem, ale Punk, co on robi teraz?
Over the top. And there's the reversal.
Swinging DDT, jeżeli to się tak nazywa, ale nie jestem pewien, czy taka akcja się tak nazywa. Ty, w ogóle słyszałem, że CM Punk debiutuje na UFC
Big elbow.
w 2000, znaczy
Collar and elbow battling for control.
2202 chyba, ale nie jestem pewien.
Michael, think about the racial barriers he broke in the early days of his sports entertainment career before he came to WWE.
Chyba na 202. I będzie tam walczył z tym gościem. Ja szczerze na UFC to ja się w ogóle nie znam.
Booker T's story can uplift anyone who is facing hardship.
CM Punk jest bardzo dobry w chain wrestlingu, z tego co widzę. Ale jak zadebiutuje, ja na pewno sobie jego debiut będę chciał obejrzeć na żywo.
Oh, mama!
Bo to jest jednak CM Punk. Jeden z takich jeszcze, jak były tamte czasy, to moich ulubionych zawodników.
Oh, reversal! Oh!
Ja lubiłem mimo wszystko tutaj Punka, bo no myślę, że wiele osób lubiło Punka. I mam nadzieję, że mu będzie dobrze szło w tym UFC, bo jeżeli mu źle pójdzie, no to ja nie sądzę, żeby on jeszcze wrócił do WWE.
And he gets away.
I jest tutaj Bulldog od Punka.
It's CM Punk here. Hey now!
Naprawdę ja uważam, że
CM Punk goes down hard. Man, I don't think CM Punk even knows what hit him.
no nie wiem. Mam nadzieję, że CM Punkowi będzie wszystko dobrze. Tego mu życzę, żeby jego kariera była bardzo udana.
Oh, that did it. <laughs> Oh, Booker T is building some well-deserved momentum right now.
No i żeby tak to właśnie się wszystko toczyło po kolei.
What a reversal. Booker T sees the opportunity to go high.
A Booker T jest sobie komentatorem i sobie siedzi tam i komentuje. Nie wiem, czy jak jeszcze to wygląda. Ale Booker T też fajny.
Whoa, whoa.
Oh my god! Uderzenie sędziego po raz drugi w meczu.
Oh, man, and down he goes.
Teraz Booker T może to wykorzystać po raz kolejny, ale sędzia za szybko wstaje. W ogóle mnie to też denerwuje, że sędzia w grze WWE w każdej części za szybko wstawał.
CM Punk driven to the mat. <laughs> It's clobbering time, all right, on CM Punk.
Nie wiem, czy na przykład to jest tylko na legendzie, że tak szybko wstaje.
Booker T is in position. Vintage Booker T.
Cześć, teraz ja tylko muszę zobaczyć, bo ja wiem, że on ma taki kick swój, o właśnie to. A, standing in front, no dobra. Więc my god, Booker T się szykuje do tutaj swojej akcji kończącej.
He's in position, ready to strike.
Jest uderzenie i będzie tutaj ten kick swój. Jest pięknie na CM Punku.
Flashy maneuver by Booker T.
Czy to będzie koniec, czy CM Punk będzie kickoutował?
He thinks he has it. I don't believe it. The match is over.
What? Co się dzieje naprawdę?
We got a couple of highlights here. Let's check it out.
Czy ja naprawdę nie mam ustawionego jakiegoś łatwego poziomu? Wszyscy jakoś za szybko kickoutują.
And here's just some of the action we saw during the match.
Zawsze po dwóch kickoutują, tutaj tak szybko. Oh my, czy się pogodzą obydwoje? Nie, nie ma opcji. CM Punk się nie godzi z Bookerem T. CM Punk heel turn. Heel turn CM Punka. To jest koniec heel turn CM Punka. Booker T face turn, a CM Punk heel turn. Zobaczę tylko jakie. O, mamy mecz o pas NXT na następnym. NXT. Mamy tutaj The Brainbusters versus Ryback i Cactus Jackson, Darren Young i Justin Gabriel. Dobra, to co w następnym odcinku NXT Universe. Chcę też wiedzieć, czy tutaj nie było? Nie. Dobra. Zmienimy sobie jeszcze na następnym Universe Roster. Ja wam dziękuję za oglądanie i siema.